Dobra, także witam. Jesteśmy już pod następnym domkiem z Kamilem Urbex i Sebą Urbex. Chodzimy już tutaj do środka. Pełno wyposażenia. Latarka. Zdjęcie jakiegoś dziecka. Materac jakiś. Krzesła.
Kurwa, w idealnym stanie.
Ty!
Cicho.
Ile wyposażenia!
Chodź zobaczyć na kurki.
Jest prąd.
Gdzie są korki?
No gdzieś przy wejściu.
Pokaż mi to. Normalnie, kurde, pełny, idealny stan. Nie całe wyposażenie.
A w lodówce trup.
Kurde, jest woda?
Chodź tu, nie wiem, gdzie jest woda.
Nie ma wody. Nie, zakręcili wodę.
Bezpieczniki nie ma.
No właśnie też mnie to dziwi.
Normalnie, kurde, kolejny domek z pełnym wyposażeniem, nie?
No wiem, gdzieś ewidentnie przy wejściu, nie?
No.
Lodówka.
A tam nie idzie wejść?
Nie, nie wiem.
Nie wierzę w to, nie?
E?
Pełne wyposażenie. Dwa telewizory. Ciekawie to wygląda.
Chodź do góry idzie zobaczymy.
Tam jest chyba taki strych. Idę, no.
Idziesz?
No idę do góry.
Że to się bardzo. Ej, serio, te schody to nie jest coś krzywe, nie?
Co?
Coś właśnie czuję.
Tu są. No włączone są, czyli nie ma prądu.
Aha, no to nie ma prądu.
Wyłączone są teraz.
Włączone są.
Wyłączone.
Aha. To co sprawdzać?
No.
Ja nie mam probówki.
To idziemy na dół jeszcze, zobaczyć, czy ten. Chyba, że tu gdzieś jest jakiś steker, lampkę idzie zaświecić.
Dobra, wolę na dole tam dawaj sobie.
No to dawaj.
Ale kurde, znowu fajny domek, nie? Bardzo fajny. Pudełko po głośnikach.
Dalej, dalej, do tego pokoju są tutaj jest Drewno tutaj.
No.
Coś się... O.
Nie ma. Ale to czekaj. A jest żarówka, dobra.
Nie. Ale nie ma prądu.
Chyba że... Nie, to nie ma. Dobra, czyli nie ma.
Ubrania normalnie się zachowały. Ciekawie.
Lodówka.
O kurwa, to jest perfumy tutaj.
Pasek od spodni.
FM-u.
Ty, tu są dwie lodówki, nie?
No.
No to, tak, ano.
Albo trzy.
Trzy.
O, stara pralka. Gracja. 2 minuty?
W ogóle nie rozebrane, nie?
Dobra, tu jest rachunek, zaraz zobaczymy, z którego roku.
A nie, dwie. To jest szafka.
Jeju.
To ciastko nawet leży.
Normalnie zostały pasty do zębów i szczoteczki.
Wziął telefon, może ktoś tu po prostu jest.
2:15.
No to nie tak dawno, nie?
O 9 lat.
13, nie?
Czekajcie, bo tu jest rachunek, ja sprawdzę, z którego roku. Orlena. I ktoś kupował Euro Super 9.5 i to było dnia
Ile?
A
60 zł
24.08.2011.
powiedz mi, że tutaj...
13 groszy. Jest jedzenie normalnie.
To jest?
Nie ma.
Nie.
Pusto. Ale jest kalendarz 2,9. Czy co, musieli 6 lat nie wymieniać kalendarza? Dziwne.
Ej, herbaty chcesz?
Pewnie rób.
No dobra, ale... No, na tą stronę.
Jak nastawić?
Czekaj, bo ktoś to przeniósł. Ktoś to tutaj przeniósł.
Ale co?
No to! Co? Tu był piec jeszcze.
Ciekawie.
No to jest od kuchenki, nie? No.
No tak, ale są takie, co na blatowe, co możesz sobie postawić na blat.
Zapałki jakieś. Ciekawe czy są. Ej, są zapałki, pełna paczka zapałek.
No ale to jest płyta indukcyjna.
Nie, takie też są.
Jak nie?
Mój sąsiad nawet miał gazówkę taką.
No to nieźle.
Patrzcie, pełne pudełko zapałek, nie?
O Jezus, no i co?
Jeszcze stare do Nokii i słuchawki.
Ty, co to mogły być?
Co? No mówię ci, perfumy to są. Z FM-u. Moja siostra też tym była.
Może? Nie wiem.
O, fajne próbki takie.
Ale ktoś już tu grzebał, bo wszystkie portfele rozwalone i...
Krzyż z Marią.
Ty, co to jest? Jakaś gazeta?
Krzyżówki może.
Boże, jeszcze tapety z gołymi babami. <laughs> Ja pamiętam, jak to się ściągało, nie?
A tu?
Na telefon.
Portfel jest coś? Nie, pusty.
Gadam ci, że ktoś tu już musiał grzebać, bo jest wszystko rozpierdolone.
No ta, widać. Portfele puste. Jakieś przyprawy, galaretki też. Kubki. Mały domek, nie? Nie za duży taki.
No, ale to jest tylko jedna część, bo tam się nie można dostać.
Tam po drugiej stronie w sumie nic nie ma. Ale tam patrząc przez okno nic nie ma takiego specjalnego.
Aha.
Można by tam zajrzeć, kto ten.
Oknem.
No nie, wejść po prostu i zajrzeć.
Trochę mi się nie chce. Normalnie mydło nawet jest.
Szkoda, że tu nie ma piwnicy, a do góry idzie.
Działa. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. I wbijamy teraz na górę.
Ale tam nie wpadłeś.
Weź, że nie strasz.
Takie pomieszczenie.
Co ja cię straszę czym?
Tu nic nie ma, tak jak mówiłem, pusto wszędzie.
Tak?
Wierzycie mi teraz czy nie?
No, wierzymy.
Dopóki nie zobaczymy, wiesz. <laughs>
O.
Ale główny zasilający widzę jest wyciągnięty, to nie wiem.
Może. Ciekawe.
Chociaż on jest chyba jednofazowy.
Jakieś obrazy, może rodziny. Ciekawie.
Dobra, ja będę schodził.
Chyba jest wejście na balkon, ale już tam się nie pchamy. Dobra, no także co? Taki mały domek. Do drugiej części nie da się przejść, bo są drzwi zamknięte jedne i drugie.
Oknem wejdziesz, tylko mówię ci, że tam nic nie ma.
Aha.
Możesz przyjść od razu.
Ale i tak tam nic nie ma, więc to było chyba na tyle i widzimy się w następnym.